Cześć, witajcie w kol... Nie, nie mogę powiedzieć cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka, bo jesteśmy na kanale dla Gentlemana i tutaj mogę sobie zadać pytanie, czy ja w ogóle mam coś wspólnego z byciem dżentelmenem? Okej, parę razy zdarzyło mi się przepuścić własną żonę pierwszą drzwiami, ale to ona też często otwiera mi drzwi, kiedy niosę zakupy, żeby je wnieść do domu i wtedy czy przestaję być dżentelmenem? Teoretycznie może i tak, tylko musiałbym najpierw nim być, a jeśli nim nie jestem, to nie mogę nim przestać być, bo nim nie byłem. Ale dobra, zamotałem, nieważne, trochę poczułem się teraz jak Bilbo Baggins na swoich urodzinach, kiedy niby niektórych pozdrawiał, ale tak na dobrą sprawę to ich całkiem nieźle pocisnął. Ja tutaj nikogo nie chcę pocisnąć, chcę właściwie podziękować, bo myślę, że takie właśnie słowa należą się Kubie. Dziękuję. Powiedziałem, to mogłem tylko powiedzieć, że takie się należą i wcale ich nie wypowiadać, bo Kuba zaprosił mnie do współpracy i jak dowiedziałem się, że zostanę ambasadorem, to raczej spodziewałem się tego, że na przykład zostanę ambasadorem Polski na Jamajce. Ehm, może jeszcze to przede mną, ale zostałem ambasadorem marki RareCraft i mogę teraz mówić, jakie te kosmetyki są super. Tyle, że nie będę tak mówił dlatego, że ktoś mi kazał to powiedzieć, tylko dlatego, że tak po prostu uważam, bo ja w ogóle zakupy dla Gentlemana robię od dawna i nie tylko kosmetyków RareCraft, ale tych również, jak one się pojawiły. Podobały mi się zapachy i w ogóle z Kubą od paru lat rozmawialiśmy o różnych rzeczach, bo jesteśmy takimi instagramowymi ziomkami. To są czasem fajne relacje, bo myślę, że wtedy można się lepiej poznać i potem spotkać się też tak na żywo i stwierdzić, że mamy jeszcze więcej wspólnych tematów. Okazało się, że być może mamy ich jeszcze więcej przez to, że jesteśmy w takim samym wieku. No ale można kojarzyć mnie z Lego, bo może ogląda to ktoś, kto nie kojarzy mnie w ogóle. Mam na imię Paweł, jestem brodatym geekiem, przynajmniej tak nazywam się w internecie i... Aha, po co mówić, że można kojarzyć mnie z Lego? Przecież za mną jest cała masa Lego i do tej pory też z Lego w innych kwestiach byłem kojarzony, kiedy na przykład zostałem ambasadorem książek Lego, a mimo wszystko zostanie ambasadorem kosmetyków do pielęgnacji brody czy włosów to jest pewna nobilitacja. I mam nadzieję, że moja broda teraz będzie lśnić zawsze, bo nie ukrywam, ja czasem wychodzę po prostu spod prysznica i jak wyschnę, tak wyschnę. I wtedy bardziej przypominam Chewbaccę, a nie dżentelmena. Chociaż nie wiem, czy teraz przypominam dżentelmena, bo chodzę w poczochranych włosach, aczkolwiek to jest taki look. Nie, tak całkiem serio, cóż, no witam Was. Bardzo miło mi tutaj być i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę. Może w innych okolicznościach, bo też kilka rozmów z Kubą było takich, że można by jeszcze było coś internetowo porobić, właśnie w formie takiej wizji. Ja bym się z tego bardzo cieszył i tyle. Nie wiem w sumie, jak to zakończyć, bo właściwie Najczęściej rzeczy, które nagrywam, są zrobione od A do Z. Jest jakiś początek, jest jakiś koniec, a tutaj sam film jest pewnego rodzaju początkiem, więc czy jest sens w ogóle kończyć taki film?